Henri Désiré Landru, znany jako Błękitnobrody z Gambais, był francuskim seryjnym mordercą, który w latach 1914-1919 zamordował co najmniej 10 kobiet. Landru zwabiał swoje ofiary przez ogłoszenia matrymonialne, obiecując im małżeństwo, a następnie mordował je i palił ich ciała w piecu. Tajemnicą pozostaje, jak wiele kobiet rzeczywiście zamordował. Podejrzewa się, że liczba ofiar mogła być znacznie wyższa. Mimo że został aresztowany i skazany na śmierć, Landru nigdy nie przyznał się do swoich zbrodni. Został zgilotynowany w 1922 roku. Karl Denke był niemieckim mordercą i kanibalem, który w latach 20. XX wieku zamordował i pożarł co najmniej 30 osób. Denke prowadził niewielki sklep mięsny i sprzedawał ludzkie mięso, które oferował jako wieprzowinę. Tajemnicą jest skala jego zbrodni i to, jak długo udawało mu się unikać podejrzeń. Został aresztowany w 1924 roku, po tym, jak jedna z jego ofiar zdołała uciec i zawiadomić policję. Denke popełnił samobójstwo w celi przed rozpoczęciem procesu, co pozostawiło wiele pytań bez odpowiedzi dotyczących jego motywów i liczby ofiar. Nannie Doss, znana jako Babcia Uśmiechu, była amerykańską seryjną morderczynią, która w latach 30. do 50. XX wieku zamordowała co najmniej 11 osób, w tym czterech swoich mężów, swoje dzieci i wnuki. Doss używała arszeniku do pozbycia się swoich ofiar, często ubezpieczonych na wysokie sumy. Tajemnicą pozostają jej motywy. Doss twierdziła, że szukała miłości i była rozczarowana swoimi małżeństwami. Została aresztowana w 1954 roku i skazana na dożywocie. Zmarła w więzieniu w 1965 roku. Ed Gein, znany jako rzeźnik z Plainfield, był amerykańskim mordercą i grabarzem, którego zbrodnie w latach 50. XX wieku zszokowały społeczność Wisconsin. Gein wykopywał ciała z cmentarzy i tworzył z nich makabryczne trofea, takie jak maski i meble. Został aresztowany w 1957 roku po odkryciu ciała jednej z jego ofiar w jego domu. Jego zbrodnie zainspirowały wiele postaci w popkulturze, w tym Hannibala Lectera i Normana Batesa. Tajemnicą pozostaje, ile osób naprawdę zamordował, ponieważ przyznał się tylko do dwóch morderstw, ale wiele dowodów wskazuje na więcej ofiar. Elizabeth Bathory, znana jako Krwawa Hrabina, była węgierską arystokratką, która żyła na przełomie XVI i XVII wieku i rzekomo zamordowała setki młodych dziewcząt. Bathory miała kąpać się w krwi swoich ofiar, wierząc, że dzięki temu zachowa wieczną młodość. Tajemnica jej zbrodni polega na skali okrucieństwa oraz liczbie ofiar. Niektóre źródła mówią nawet o 600 zamordowanych dziewczętach.
Została aresztowana w 1610 roku i dożywotnio uwięziona w swoim zamku. Bathory stała się ikoną mrocznej legendy i inspiracją dla wielu opowieści o wampirach. The Cleveland Torso Murderer, znany również jako Mad Butcher of Kingsbury Run, był nieznanym seryjnym mordercą działającym w Cleveland w latach 30. XX wieku. Jego ofiary, co najmniej 12 osób, były często bezdomnymi, których ciała były okaleczane i pozbawiane głów. Tajemnicą pozostaje tożsamość mordercy. Mimo wielu podejrzanych, żadna osoba nigdy nie została skazana za te zbrodnie. Sposób, w jaki morderca unikał schwytania, oraz brutalność zbrodni wciąż budzą grozę. Policja podejrzewała, że morderca mógł mieć doświadczenie medyczne, co zwiększało jego zdolność do precyzyjnego okaleczania ciał. Belle Gunness, znana jako Czarna Wdowa z LaPorte, była norweską imigrantką, która zamordowała co najmniej 14 osób w stanie Indiana na początku XX wieku. Gunness zwabiała swoje ofiary, głównie mężczyzn, przez ogłoszenia matrymonialne, obiecując małżeństwo i wspólne życie na farmie. Tajemnica Belle Gunness polega na jej nieuchwytności. Nigdy nie znaleziono jej ciała po tym, jak jej dom spłonął w 1908 roku. Część badaczy wierzy, że sfingowała własną śmierć, aby uciec przed wymiarem sprawiedliwości. Jej metody zabijania i liczba ofiar są wciąż przedmiotem spekulacji. Robert Hansen, znany jako rzeźnik z Alaski, był amerykańskim seryjnym mordercą, który w latach 70. i 80. XX wieku zamordował co najmniej 17 kobiet. Hansen, z pozoru zwykły myśliwy, zwabiał swoje ofiary, głównie prostytutki i tancerki, do swojego samolotu, a następnie wypuszczał je na odludnych terenach, gdzie na nie polował. Tajemnicą pozostaje, ile kobiet naprawdę zabił, ponieważ wiele z jego ofiar nigdy nie zostało odnalezionych. Aresztowany w 1983 roku, został skazany na 461 lat więzienia. Gilles de Rais był francuskim arystokratą i bohaterem wojennym, który w XV wieku został oskarżony o torturowanie i zamordowanie setek dzieci. De Rais, współtowarzysz Joanny d'Arc, stał się jednym z najbogatszych ludzi we Francji, ale jego upadek był spektakularny. Tajemnicą pozostają motywy jego zbrodni. Niektórzy historycy sugerują, że de Rais mógł praktykować alchemię i czarną magię, próbując przywołać demony. Został aresztowany, sądzony i powieszony w 1440 roku. Jego historia inspirowała legendy o Czarnym Rycerzu i była tematem wielu literackich i filmowych adaptacji. Aleksander Piczuszkin, znany jako szachownicowy morderca, jest rosyjskim seryjnym mordercą, który w latach 90. i 2000. zamordował co najmniej 49 osób w Moskwie. Piczuszkin miał plan zamordowania 64 osób odpowiadających liczbie pól na szachownicy, chociaż został aresztowany, zanim osiągnął swój cel. Tajemnicą pozostaje, dlaczego Piczuszkin pragnął takiej liczby ofiar i co skłoniło go do tak brutalnych działań. Został aresztowany w 2006 Roku i skazany na dożywocie. Jego przypadek budzi kontrowersje i jest analizowany przez psychologów i kryminologów.